Witamy serdecznie.
Witamy.
Cześć, niepewne sytuacje, wywiady, czyli Wojtek Fiedorczuk i nasz dzisiejszy gość Marcin Meller.
Niepewne sytuacje. Michał Kempa.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Wyjątkowy gość, wyjątkowy gość, dziennikarz, znany z prowadzenia swoich programów i w telewizji, w internecie, Drugie Śniadanie Mistrzów, Śniadanie Mellera, trzecie Śniadanie Mistrzów, tak, Mellera, kolacja Mellera, Mellera, tam obiado kolacja może i Mellera, także też chcielibyśmy, wiemy, że tak programy się nazywają i też chcieliśmy no jakoś tutaj się zaprezentować z tej strony.
Trzeci. Mellera. Druga kolacja Mellera. Yy... No, może już nie przedłużajmy. Czym chata bogata?
Czym chata bogata, tak.
Czekaj. <clears throat> No słodko jeszcze będzie.
Masz? Takie.
Nie, tego nie. nie tego...
Tu sobie weź jeszcze.
Surówki.
No. To dobre.
No to, bo to jest, wiesz, przecież to jest ze swojej wołowiny chyba.
No. To wziąć, to wziąć. Mm.
Hmm. Glony to samemu można zrobić?
A wiem. Kindziuka lubi?
Kindziuk.
Już jadłem.
A. No, słodko bardziej.
No, no, no właśnie. To wiesz, tak. Już balansuje się, nie?
Mm. Mm. Dobry.
Mm, kaczka jeszcze, kaczka jest.
Dobry. Jeszcze kaczka.
Kaczki.
A tu jeszcze humusik czy coś, to można sobie jakieś smarowidła czy coś.
A tak, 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 tak. Ale paprykowy to jest. O, jakaś kaczkę lubię. Też tego tłustego trochę takiego.
Można sobie.
To niby tłuste jest.
O.
Niezdrowe, ale to wiesz, troszeczkę weźmiesz.
Trochę może.
Nie mówię, żeby się całe wszystko jedzenie.
O.
Mm.
To generalnie już jest po wywiadzie? Nie, bo to może jakaś taka nowa formuła.
Przepraszam.
Wszystko musi być zjedzone.
U mnie to goście trochę więcej gadają.
Ale merytorycznie to samo wychodzi.
Jak się pożygacie, to też na antenie?
No, to dobre jedzenie, a jak się pożywiasz, tak się pożygiasz. <laughs>
Haha.
Taki wycofuję żart.
Nie, no.
A w tym kanale Zero dobrze płacą?
Uczciwie.
Także dziękujemy. Naszym gościem był <clears throat> Marcin Meller. Dziękujemy bardzo.
Śniadanie mistrzów.